No cześć, <laughs> dzisiaj nietypowo, bo witam Was z promu, który zaczął kursować. Dzisiejszy odcinek będzie do Krynicy Morskiej, a może nawet do granicy rosyjskiej. Mam nadzieję tam dojechać, tak więc zapraszam. O, brakowało mi tego promu. On już jest czynny od dwudziestego szóstego kwietnia, cena biletu za rower to dziesięć złotych, więc trzeba korzystać. Zwłaszcza jak jest pogoda tak jak dzisiaj. No i lecimy. Jezu, jak mi tego brakowało. Nie dość, że e, musiałem poczekać, aż samochód przejedzie, bo strasznie gazował. No, brakowało mi tego. Nie dość, że pogoda, to jeszcze... Patrzcie. W końcu jadę do Krynicy Morskiej. To już parę miesięcy minęło. Jeszcze miałem stary rower. Było to wakacje, było trochę cieplej. Ale nie narzekam, jest super. No, to jest bardzo miła odmiana do jazdy po ulicy. Kurczę, patrzcie, zielono. Nie myślałem, że tego doczekam po dziesięciu miesiącach zimy, ale tu jest zielono. Ale niech was to nie zwiedzie. Dzisiaj maksymalnie będzie dziewięć stopni, więc aura jest dalej dość zimowa, ale to mnie nie powstrzyma. Jak ja widzę prom, że działa, to uderzam tutaj. Warto, polecam. A zresztą zobaczycie później. Właśnie z tym kojarzę tę trasę, że tutaj jest wycinka zawsze. Jakaś wycinka na odcinku R dziesięć zawsze się znajdzie. Ojejku. Pędzę, bo optymistycznie chcę dojechać jak najszybciej do granicy, żeby później już wracać z pełnym spokojem. Że będę wiedzieć, że nie muszę się śpieszyć aż tak, że już ostatnia prosta do domu. <laughs> No, wiecie, o co chodzi. Ten odcinek, mimo że urokliwy, będę pokonywać dwukrotnie, więc nic nie tracę. Chociaż w drugą stronę będzie wyglądał inaczej. Ja czegoś tu nie rozumiem. Jadę już kawał, jestem za Stegną I mam reklamację do was. Dlaczego? Dlaczego tam są dopiero pierwsi rowerzyści, których widzę? Jest ładna pogoda. Sobota. Cieszcie się rowerem. Później będzie zima i nie będzie kiedy jeździć. Tak więc zapraszam tutaj na Pomorskie. Eee, R dziesięć, bardzo miło. Jak widać, R dziesięć to nie tylko las, ale i urokliwe miejscowości. Tak jak Sztutowo, czy teraz jadę e, przez Kąty Rybackie bodajże. Więc no polecam. Tylko trzeba zachować ostrożność. No bo tutaj już jest normalny ruch samochodowy, nie ma co się dziwić. W sezonie będzie jeszcze ciekawiej. Więc teraz to powiedzmy, że jako tako, ale później to już ciężko, ciężko. Ale na szczęście te odcinki są krótkie. Właśnie jestem w znanym, a przynajmniej mam taką nadzieję, znanym miejscu, czyli ten kanał żeglugowy, e, który kosztował trochę, trochę był budowany, e, z, wiadomo z jakiego powodu, a wygląda on tak. Lubię tutaj się zatrzymać na chwilę. Fajny klimacik ma to miejsce. No a teraz czas lecieć dalej, bo przede mną jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów do granicy, więc myślę, że easy. Później jeszcze trzeba będzie wrócić, więc trzeba trochę pooszczędzać siły. Ten most to symbol tego, że zaraz, nieopodal, jest to instagramowe miejsce na trasie R dziesięć. Więc no, jeszcze kawałek, ale już blisko. Nie no, jestem zachwycony. A myślę, że domyślacie się, jak bardzo zachwycony nawet. No coś pięknego. No, ja już to widzę. Wy zaraz również. Mamy to. Najlepszy odcinek na tej trasie. Ojejku, zawsze tutaj się wzruszam. Szkoda, że nie ma tu żadnej budki z kebabem, bo chyba płakałbym ze szczęścia. Jak to wygląda.
No coś pięknego. Chociaż wydaje mi się, że tutaj drzewa porosły, ale może z dużym naciskiem na wydaje mi się. Ech. Chyba zaraz tu drona odpalę. Żal nie skorzystać, tylko trochę wieje, ale i tak żal nie skorzystać. Znaczy trochę, dość znacznie wieje. Albo zrobię to w drodze powrotnej. Może trochę wiatr się uspokoi do tego czasu. Nie no, coś pięknego. No, oczywiście musiałem się tutaj zatrzymać. Pewnie domyślacie się, gdzie już jestem. O, proszę. Ładnie tutaj, co nie? Czy może być? Dajcie znać. Może też macie jakieś fajne miejsca w okolicy. Planuję trochę podróżować po Polsce, zwiedzać, więc dawajcie swoje sugestie. No. I tak to wygląda. Później kawałek do Krynicy Morskiej. Jedzie się z delikatnymi widoczkami na morze. Ale nie są takie one e, nieprzerwane, jak miało to miejsce przed chwilą tam. Ojejku. No ładnie, ładnie. Ale zaskakująco mało jest rowerzystów dzisiaj. Ja jak tu byłem, to zawsze... Oj, oj. Tu się coś porobiło. O matko. Nie pamiętam, żeby tutaj tak rozgrzebany był. Tutaj raczej ładny szuterek był do tej pory. No i jak widać, albo i nie, tam po lewej stronie cały czas jest morze. I delikatnie coś tam widać między drzewami, ale to nie jest ten efekt już. Ja zapomniałem, że tutaj asfalt był. Myślałem, że cały czas był żwir, ale pamięć jest zawodna. Nie pomyślałbym, że do granicy z Rosją prowadzą takie szutry premium.
Już nie pamiętam tego, ale wtedy, jak byłem ostatni raz, to jechałem rowerem trekkingowym, więc w teorii powinien być lepszy, ale tam miałem amortyzator, nawet w siodełku. E, I teraz mam wrażenie, że dużo mniej trzęsie. Może kwestia też opon, bo teraz mam trochę szersze i bardziej przystosowane do terenu, chociaż i tak szału nie ma. No a też druga sprawa, że rower jest stalowy, a tamten aluminiowy. I on nie był jakiś najdroższy, był raczej z tych tańszych. I chyba te tańsze amortyzatory to tylko dodają wagi, a nie działają jako amortyzator. Że już lepiej kupić po prostu stalowy rower. I te drgania trochę lepiej będą tłumione. No ciekawe. Jestem ciekaw waszego zdania na ten temat. No i tutaj się podzieli wszyscy rowerzyści. <laughs> Wszystkich ciągnie do Rosji. Absurdalne. Ale jest to punkt, gdzie ludzie po prostu lubią stanąć, zrobić zdjęcie. W sumie dziwne, że w tych czasach ta granica jest tak bardzo otwarta, że nie ma żadnej punktu straży ani nic. Ciekawe. No i już wracamy do domku. E, <laughs> do domku to jeszcze kawałek. A jestem przed Krynicą Morską. Do Gdańska jest jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów. E, jest to trochę. <laughs> E, no, zwłaszcza, że ja nie jadę do centrum Gdańska, a raczej do Sopotu nawet. Więc no, czeka mnie mała przejażdżka. Ale to nic, będzie fajnie. Powiem, trochę mnie siekło. Muszę znaleźć jakieś jedzonki. Ale teraz na serio. Ale na szczęście jestem w Krynicy Morskiej, e, więc pewnie znajdę jakieś gofry, bo mało kto wie, ale Krynica Morska jest kolebką gofrów. <laughs> Gofry i zapiekanki tutaj się narodziły. Nie no, na serio to zapiekanki w Kazimierzu. Nie no, ale tak całkiem serio muszę coś znaleźć, bo już gadam głupoty. Ech, jak ładnie, co nie? Kurczę, tutaj mieszkać, to jest wygranko. Nie mówię w Gdańsku, ale gdzieś w okolicach Krynicy Morskiej, Szutowa. Codziennie masz taką ścieżkę. Pięknie. No miło się jedzie tą R dziesięć, miło, miło. Tutaj z tego co pamiętam, jak jechałem w tę stronę, było małe rozkopanko. Albo i nie. Hehe.
Ojejku, jak ciepło w słońcu. Jednak zjedzenie olbrzymiej porcji lodów nie było zbyt e, dobrym pomysłem. No bo teraz jestem trochę przemarznięty, ale nie jestem głodny. Taki jest plus. Jak sobie polatam dronikiem, to jeszcze wezmę sobie żel energetyczny i w ogóle będzie e, wspaniale. Ech, co za pech. Jak pech, to pech. E, jakby to powiedzieć? E, zagadała mnie osoba na trasie, jak jechałem i wyłączyłem film na GoPro. Rzuciła do mnie pytaniem po prostu, czy do Krynicy Morskiej jest cały czas asfaltowa ścieżka. Ja się zagapiłem i zahaczyłem przez przypadek butem o przerzutkę przednią i się osunęła lekko i przez to nie mogę korzystać z niej. Teraz szukam jakiejś stacji, bo akurat ze wszystkich kluczy, które mam, nie mam tego do przerzutki i mam nadzieję, że na stacji będzie taki klucz. No kurczę, pech to pech jednak. No trochę głupio, że jak byłem zajęty, yy, zagadała mnie. No co prawda yy, nie powinienem grzebać w kamerze podczas jazdy, ale to jest po prostu yy, kwestia wyczucia, czy wcisnąłem przycisk i zerknięcia na przedni ekran. No trudno. Mam nauczkę na przyszłość, że warto brać ten klucz, bo teraz jak go nie znajdę, to czeka mnie powrót w dość ślimaczym tempie, bo jestem tylko na tym małym blacie teraz. No, no dobra, zobaczymy. Może będzie dobrze. Może zaraz trafi się jakaś stacja napraw. No, to jest niesamowite. Właśnie ja do, praktycznie od Krynicy Morskiej e, dojechałem już do Sztutowa. Szutowa. Sorry, myli mi się niemiecka nazwa. E, I cały czas nie ma ani jednej stacji. Więc cały czas jadę na tym przednim blacie. Na szczęście udaje mi się ustawić tę przerzutkę tylną. Aj, tak by jechać dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ale to i tak jest przy zabójczej kadencji. Więc no raczej zdążę na prom, bo jest szesnasta, a zostało mi szesnaście kilometrów jakoś do, e, do promu. Więc raczej easy, ale no szkoda, że ten wyjazd został trochę zepsuty e, awarią.
No, nic na to nie poradzę. Trzeba się cieszyć tym, co mam. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć do czasu majówki. Chociaż nie sądzę, będę musiał to sam zrobić, bo dwudziestego szóstego kwietnia jest aktualnie. Ale zakładam, że serwisy mają co robić przed majówką. No niestety. Dobra, udało mi się samemu to naprawić. Znalazłem stację i teraz lepiej pędzę. Tylko że mam wrażenie, że coś jest nie tak z regulacją, bo jakbym nie kręcił śrubkami, e, tak jest źle. Ale za to udało mi się poprawić e, umiejscowienie wózka przerzutek i przynajmniej jadę na tej drugiej. Trze na skrajnych przełożeniach, ale to już trudno. To już trzeba się cieszyć z tego, co... No i co mogę dodać? Żałuję, że ten odcinek tak wygląda. No niestety, usterek się nie przewidzi, ale i tak mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, ojejku, teraz raczej już nie zdążę na prom, bo on o siedemnastej wypływa ze Świbna do Mikoszewa, a później praktycznie od razu wraca. Zabierze kogo może i jedzie, więc poczekam do kolejnej pełnej pół godziny, bo on lata sobie tak wahadłowo, a później już do Gdańska, a właściwie do Sopotu. Więc czeka mnie jeszcze jakieś pięćdziesiąt kilometrów. A ile przejechane? sto trzydzieści trzy. No, to strzeliłem, bo miałem w planach sto osiemdziesiąt zrobić dzisiaj. No gdyby nie ta usterka, byłoby lepiej, ale przynajmniej mogłem, mogłem podziwiać naturę.